Pamiętacie ją? To bohaterka tego odcinka. Tak więc dla ludzi, którzy nie są w temacie, małe wprowadzenie. Ona próbowała ode mnie wyłudzić unikaty w wyjątkowo durny sposób, więc chciałam pokazać to szerszej publiczności. Dziś pokażę Wam, jak dziewczyna zareagowała po niecałych dwóch miesiącach od publikacji mojego filmu. No, lepiej późno niż wcale.
Czemu mnie nagrałaś? Przez ciebie ludzie do mnie pisali i mówią, że oszustką jestem i mnie zgłaszają. Usuń tamten film. O mnie. Musiałabyś zamazać mój nick, bo udostępniasz mój wizerunek. Musiałabyś mnie zapytać o pozwolenie, a tego nie zrobiłaś.
Przykro mi, ale to, co mówisz, nie jest prawdą. Próbowałaś zrobić coś niezgodnego z regulaminem Moviestarplanet i masz pretensje do mnie, że ludziom to się nie spodobało. I nie, nie udostępniam twojego wizerunku, a jedynie postać w grze. Co innego, gdybym na ulicy podbiła do ciebie, bez ostrzeżenia nagrała twoją twarz i puściła do internetu. Wtedy to, co tu uskuteczniasz, miałoby jakiś sens. Nie chcę cię martwić, ale mój film jest zgodny z prawem. Próbowałaś mnie oszukać, tak więc mogłam się o tym wypowiedzieć. Nie potrzebuję do tego twojej zgody. Poza tym przecież nie pokazałam twojej twarzy, nie udostępniłam żadnych danych, więc nie wiem, z czym masz problem.
Przecież mówię, że ludzie mnie zgłaszali. Masz usunąć ten film, bo niszczysz moją reputację.
Reputację? Niszczysz ją sama. Szantażujesz i grozisz graczom, więc nie dziw się, że powiedziałam, aby zgłaszać cię za to, co robisz.
Haha, moja mama jest prawniczką.
Nie wiem, co to ma do rzeczy.
Ma i to dużo. Bądź przygotowana na pozew. Trafisz do sądu.
Spoko. Czekam. No i się nie doczekałam. Jeżeli nic już nie nagram, to znaczy, że byłam w sądzie i siedzę w więzieniu za nagranie filmu o jakiejś dziewczynce. No a póki jestem jeszcze na wolności, chciałabym podziękować Wam za wszystkie autografy. Jesteście super.